W tym odcinku wykonamy dokładnie taki sam wzór dla naszej ściany, jak mamy na dachu, czyli taką blachę z przesunięciem tutaj wprowadzimy. Można by to oczywiście zrobić jakimiś prostymi metodami, czyli wejść do wewnętrznej modyfikacji i poprzesuwać po prostu te podziały dla tej konkretnej ściany. To wydaje się, że jest rozwiązanie w sumie takie najprostsze, najszybsze, nawet jak nie znamy tutaj żadnych trików w tej ścianie kurtynowej, ale ponieważ walczymy o pełną automatyzację, niestety za cenę tego, że musimy tam kilka rzeczy jeszcze więcej wiedzieć, ale ta pełna automatyzacja spowoduje, że będziemy mogli tworzyć właściwie każdy dowolny wzór dla takiej ściany kurtynowej. To Wam się przyda z pewnością w innych projektach, więc pomimo, że to się robi troszeczkę grubsza sprawa, ale proponuję, żebyśmy prześledzili, jak to można w pełni automatycznie zrobić. Ja dodałem tutaj jeszcze raz, jeszcze jedną kolumnę, dlatego że ten wzór będzie się rozmierzał tutaj, zauważcie, pomiędzy dwóch, pomiędzy dwoma kolumnami, dlatego musimy mieć po pierwsze dwie. I wejdziemy do wewnętrznej modyfikacji, musimy przesunąć, jakby narysować ten wzór, który będzie potem powielany po całej tej ścianie. Czyli przesuwam ten rygiel tutaj do tej naszej określonej pozycji, czyli o sto centymetrów w dół. Zobaczcie, co się stanie, nic nie szkodzi, ja na razie to przerywam. Ponieważ wprowadziłem tą wewnętrzną modyfikację, to właściwie nic się nie stało, ten wzór się nie rozmierzył, nie poprzekładał tutaj na resztę tej naszej ściany. Już pokazuję, gdzie należy to zrobić. No, musimy przede wszystkim włączyć warstwę ze wzorem. Możemy sobie wyłączyć panele, łączniki, tutaj ich w ogóle nie ma, więc, więc nam nie przeszkadzają, ale w tej chwili mamy dla tej ściany kurtynowej, tej przegrody strukturalnej mamy włączone tylko i wyłącznie profile i widoczny jest ten nasz wzór. Teraz, żeby ten wzór zaczął działać, co musimy zrobić? Musimy go jakby odświeżyć, czyli musimy przesunąć te granice, rozsunąć te granice wzoru. Wystarczy czasami nawet zrobić coś takiego, że udajemy, że przesuwamy, wracamy z powrotem, dajemy zastosuj i to już się zaczyna rozmierzać. W tej naszej konkretnej sytuacji zobaczcie, co się stało. Ten wzór owszem się rozmierzył, ale tutaj ten podział zniknął. No dlaczego? Dlatego, że ten, już tłumaczę, to jest taki, to może się też Wam przydać w jakichś innych projektach. Tutaj po prostu ten rygiel musi się znaleźć w zakresie tego wzoru. On jest dokładnie, jego środek jest, jest tutaj na linii tego wzoru i niestety wtedy znika. Wybierzmy inny widok, żebyśmy byli bardziej precyzyjni.
O, zobaczcie, że tutaj ten, ten rygielek jest po prostu na osi, właściwie na, na tej linii tej, tego naszego wzoru. Czyli zrobimy jeszcze raz to samo, tylko czy ja tam odwołałem? Odwołałem, tak, jest wszystko ok. Zrobimy jeszcze raz to samo. Zbliżam się tutaj, żeby być bardziej precyzyjnym. On nam zresztą pokazuje na czerwono, czy tam na lekko czerwono, na pomarańczowo, różowo, na różowo, co znajduje się w zakresie tego wzoru. Zobaczcie. I dajemy zastosuj. Zakończ tryb edycji. Zobaczmy to sobie w trzy D. Proszę bardzo, jak pięknie. O to chodziło. Tak jak mówiłem, troszeczkę więcej tutaj jest, mm, troszeczkę więcej kliknięć i musimy wiedzieć, co zrobić, żeby doprowadzić do takiego, do takiego efektu, ale zobaczcie, że to jest automatycznie rozłożony wzór. Nie ma znaczenia, co będę z nim z, przy edycji robił dalej. Będzie się po prostu rozkładał według tego naszego wzoru, który tutaj jest zdefiniowany.